O dzisiejszym moim gościu mogłabym powiedzieć, że jest wyjątkowy. A w zasadzie nietypowa jest posada, którą obejmuje, bo to dopiero drugie takie stanowisko w Polsce. Na kanapie obok mnie siedzi pan Bartłomiej Chludziński, rzecznik akademicki U M K. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Do tej pory był nam znany tylko rzecznik prasowy na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Czy może pan nam w związku z tym powiedzieć, co kryje się za słowami rzecznik akademicki?
Rzecznik akademicki to jest osoba, do której można zwrócić się w każdej sprawie, która dotyczy funkcjonowania uczelni. Rolą rzecznika akademickiego jest pomagać ludziom, którzy czują się traktowani w sposób niesprawiedliwy, nieuczciwy, mają jakieś kłopoty i nie potrafią sobie z nimi poradzić. Rzecznik, jego biuro to powinno być to miejsce i ta osoba, która wysłucha, przeprowadzi postępowanie wyjaśniające, doradzi, jak załatwić jakiś problem. Tym kimś jest rzecznik akademicki, tym kimś jestem ja.
Czytałam o tym, że jest pan mediatorem i dotyczy to też głównie rozwiązywania sporów pomiędzy studentami, doktorantami bądź pracownikami uniwersytetu.
Rzeczywiście funkcja rzecznika akademickiego jest dedykowana wszystkim członkom naszej uniwersyteckiej społeczności. To znaczy do rzecznika mogą się zgłosić studenci, doktoranci i pracownicy. Tak jak powiedziałem wcześniej, spektrum zagadnień, którymi zajmuje się rzecznik, jest w gruncie rzeczy nieograniczone, to znaczy w każdej sprawie dotyczącej funkcjonowania uczelni. Jeśli chodzi o spory, to rzeczywiście mam pewne doświadczenia mediacyjne, zajmuję się tym w teorii i w praktyce i jeżeli tylko zaszłaby taka potrzeba, jeżeli rozwiązanie sporu polegałoby na przeprowadzenie, na przeprowadzeniu mediacji, wówczas chętnie ją zarekomenduję, a nawet przeprowadzę. Natomiast jak do tej pory wpłynęło do mnie około dwudziestu spraw, wśród nich zdarzają się różne, takie, które dotyczą powiedzmy problemów w komunikacji pomiędzy członkami zespołów naukowych czy pomiędzy pracownikami administracji, bo tu zaznaczę, częściej jak do tej pory pojawiają się w biurze rzecznika pracownicy niż studenci, chociaż i ci przychodzą, a tutaj manifestują się problemy już rozmaitego rodzaju, od kwestii związanych z, ze stypendiami socjalnymi, naukowymi, po jakieś trudności w kontaktach z nauczycielami akademickimi, więc tym wszystkim zajmuje się rzecznik. Spory, no to jest jakby jeden z elementów mojej pracy.
U M K jest dopiero drugim uniwersytetem takim w Polsce, bo pierwszym był Uniwersytet Warszawski. Co skłoniło więc do tego, żeby powołać rzecznika akademickiego? Czy jest pan w stanie powiedzieć, czy rzeczywiście ilość tych skarg, problemów pomiędzy studentami była tak duża, że trzeba było utworzyć takie stanowisko?
Szczerze powiedziawszy, to hmm, o motywację powołania rzecznika akademickiego w uniwersytecie najpewniej trzeba byłoby spytać jego magnificencję rektora, bo to on powołał e, tę funkcję do e, życia. Natomiast, jak sądzę, rektor ma zawsze na sercu i na celu polepszanie funkcjonowania uniwersytetu, więc pewnie robi wszystko, żeby ten uniwersytet ewoluował w tym pozytywnym kierunku, bo powołanie rzecznika akademickiego w mojej ocenie jest dowodem na taką ewolucję systemu, tego aparatu, w którym wszyscy funkcjonujemy, a który można nazwać Uniwersytetem Mikołaja Kopernika. Chcielibyśmy pewnie, aby w ramach tej struktury obowiązywały mechanizmy e, takich procedur pojednawczych, opartych na konsensusie, zmierzających do, do zgody, e, dzięki którym będziemy mogli radzić sobie z problemami, które zdarzają się no, w każdym miejscu pracy, w każdym miejscu e, nauki. To jest jednak potężna struktura, kilkadziesiąt tysięcy osób <laughs> tworzy Uniwersytet Mikołaja Kopernika. Siłą rzeczy musi tam dochodzić do, do różnych kolizji interesów, różnych nieporozumień, różnic zdań. I rzecznik akademicki ma być tą osobą, która pomoże je przezwyciężyć na drodze postępowania pojednawczego. Oprócz tego oczywiście funkcjonują mechanizmy takich procedur dyscyplinarnych, działań władczych, ale te chcielibyśmy chyba w związku z tym traktować jako pewną ostateczność, a zawsze wcześniej próbować pojednać się na drodze dialogu. I to, jak się wydaje, jest tym zasadniczym celem powołania funkcji rzecznika. I rzeczywiście jest to druga taka funkcja w Polsce. Od chyba dwóch i pół roku rzecznik akademicki, a w zasadzie rzeczniczka akademicka działa w Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, no co świadczy o tym, że U M K jest wciąż w tej awangardzie uniwersytetów polskich, jeśli chodzi o, o te rzecznikowskie przedsięwzięcia.
Z problemami, którzy, z którymi do Pana się przychodzi, na pewno jest tak, że ludzie nie chcą tego wygłaszać publicznie i nie chcą, żeby się ktoś o tym dowiedział. Czy przychodząc do Pana można liczyć na poufność?
Oczywiście. <laughs> Jedną z zasad mojej działalności jest poufność i każdy, kto pojawia się w biurze rzecznika, może liczyć na moją pełną dyskrecję. Dopóki taka osoba nie zwolni mnie z obowiązku zachowania tajemnicy, tak długo będę milczał o tym, kto przyszedł, w jakiej sprawie i czego ode mnie oczekiwał. Zresztą ja, żeby to też wybrzmiało należycie, zawsze działam w sprawie, na rzecz jakiejś sprawy. Staram się nie popierać jednej czy drugiej strony, zresztą dążę do tego, aby w ewentualnie jakichś sporach wyeliminować pojęcie stron, bo to od razu antagonizuje jakoś układ pomiędzy osobami, które uczestniczą w jakimś zdarzeniu, które powinno znaleźć szczęśliwy finał, więc No, w tej sytuacji e, oczywiście po pierwsze dyskrecja, po drugie skuteczne działanie na rzecz rozwiązania sprawy.
A czy do Pana mogą też się zgłaszać, zgłaszać Erasmusi?
E, oczywiście, tak, jak najbardziej. E, ta funkcja jest dedykowana, jak powiedziałem, wszystkim członkom naszej społeczności, a z całą pewnością studenci, którzy odbywają studia w naszym uniwersytecie w ramach programu Sokrates Erasmus, mogą liczyć również na moje wsparcie.
Czy może Pan powiedzieć, gdzie studenci mogą się do Pana zgłaszać i w jaki sposób?
Raz jeszcze podkreślę, że nie tylko studenci, ale również doktoranci i, i pracownicy.
Y, tak, i doktoranci, i pracownicy.
I tymczasem przyjmuję w Akademickiej Przychodni Lekarskiej w sektorze G w pokoju numer dwadzieścia. Jak powiedziałem, jest to siedziba tymczasowa, bo to docelowe miejsce, w którym będzie urzędował rzecznik akademicki, to budynek Studium Wychowania Fizycznego, pokój numer sto dziesięć. Z tym, że mówimy o tym poprzednim, powiedziałbym, miejscu, w którym urzędowali koledzy zajmujący się kulturą fizyczną w U M K, więc nie to nowe Centrum Sportu, a ta poprzednia siedziba studium, tam gdzie będzie Centrum Ruchu Studenckiego. Poza tym, co już zostało postanowione, będę też spotykał się oczywiście ze studentami, pracownikami, doktorantami w Bydgoszczy, a tam miejscem spotkań będzie Klub Inicjatyw Studenckich, pokój numer trzy. Także serdecznie zapraszam w te miejsca, a jeśli chodzi o dni i godziny, to w Toruniu dyżuruję w poniedziałki od dziewiątej do trzynastej i w czwartki od godziny trzynastej do siedemnastej. Natomiast w Bydgoszczy będę w każdy drugi i czwarty czwartek miesiąca w godzinach od dziesiątej do czternastej. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że tych sporów będzie jak najmniej i że większość z nich da się polubownie rozwiązać.
Też bym sobie tego życzył. Dziękuję uprzejmie za rozmowę.